Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tytuł odcinka będzie dość przewrotny, ponieważ będziemy rozmawiali o tym, co zrobić, jeżeli masz krowy, kaczki, króliki, gęsi, yy, chcesz mieć, hodować świnie albo ewentualnie jakiekolwiek yy, coś związane z rolnictwem, jak się za to zabrać, jak podejść do tematu. Ja nie chcę tutaj być, słuchajcie, specjalistą we wszystkim i nie jestem, dlatego chcę Wam dokładnie powiedzieć, szczególnie osobom młodym, jak ja bym widział ten temat, jak warto do tego tematu rolnictwa podejść. Także kolejny odcinek, myślę, dla młodych rolników albo dla osób, które chcą zacząć z rolnictwem, niekoniecznie młodych, także zapraszam Was do oglądania. No i oczywiście na wstępie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Słuchajcie, jest parę takich zasad, tak samo jak w biznesie, tak samo uważam w rolnictwie, na których warto się skupić. Też rozmawiając z wieloma rolnikami, z wieloma przedsiębiorcami, dużo starszymi ode mnie, często zauważam pewne zależności, o które myślę, że mogą Wam pomóc i chciałbym dzisiaj trochę o nich powiedzieć. Pierwszą taką zależność, słuchajcie, którą zauważyłem, nie skupiając się już na tym, jak hodować krowy, jak hodować świnie, jak hodować kaczki, bo tak jak mówię, ja tego nie robiłem, więc nie chcę na ten temat się wypowiadać, nie chcę być ekspertem i pokazywać Wam, jak to się robi, bo ja tego nie wiem. Staram się wypowiadać na tematy, na które, na których cokolwiek się znam. Więc jak ja bym to widział? Słuchajcie, pierwsza rzecz najważniejsza dla wszystkich, czy ktoś chce mieć gospodarstwo rolne, czy ktoś chce być rolnikiem, czy już jest, czy jest przedsiębiorcą, albo dopiero chce się nim stać. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest, słuchajcie, moi drodzy, wiedza. Żebyście mieli jakąkolwiek wiedzę. Ja wiem, że są osoby, które są utalentowane, które mają odpowiednie umiejętności, one tej wiedzy jakiejś wielkiej nie potrzebują, wystarczy, że raz na coś spojrzą, już wiedzą mniej więcej, jak to się robi. Tych ludzi jest bardzo mało i akurat nie wierzę, widzu, że jesteś jedną z tych osób, które takie umiejętności mają. Natomiast mimo wszystko, nawet jeżeli takie umiejętności posiadasz, warto się dowiadywać. Czyli co? Po pierwsze, słuchajcie, dużo czytamy, dużo oglądamy, interesujemy się tym tematem. Jeżeli chcemy hodować krowy, nigdy tego nie robiliśmy. Daję Wam przykład. To po pierwsze, musimy dowiedzieć się, jakie mamy rasy, jak w ogóle te krowy się hoduje, co im się daje jeść, jakie one potrzebują warunki, gdzie je możemy kupić, jak mamy później o nie zadbać. Yy, Słuchajcie, ta wiedza jest w internecie, niekoniecznie oglądać to na YouTubie, ale wpisać sobie nawet w Google'a i poszukać. To jest pierwsza rzecz. Ktoś powie, ale to jest tylko internet. Tak, ale w tym internecie też piszą bardzo często ludzie, którzy się na tym temacie znają. Po pierwsze. Po drugie, to są na razie, mówię tylko wiedzy teoretycznej. Jedźcie i porozmawiajcie z rolnikami. Jeżeli ktoś kocha to, co robi, jeżeli ktoś lubi to, co robi, słuchajcie, to na, na te wszystkie pytania Wam odpowie. Nawet Was zaprowadzi, pokaże Wam coś, a warto, słuchajcie, komuś też dać jakąś wartość. Czyli powiedzmy, jedziecie do kogoś, bo chcecie hodować krowy, świnie, kury czy cokolwiek, ale Wy na przykład macie sporo warzyw. Weźcie coś, może ten ktoś będzie z tego zadowolony, nawet jeżeli to ma, Wy mu dacie jakąś wartość, on da Wam jakąś wartość i wtedy Wy wiecie, że nie jedziecie tak jakby na gębę do kogoś, tylko po prostu jedziecie, żeby z kimś konkretnie porozmawiać. Ja myślę, że pięć, dziesięć minut, piętnaście, słuchajcie, jeżeli to nie jest żaden milioner, który, yy, który, na którego się raczej nie natkniecie, tylko taki powiedzmy zwykły mały przedsiębiorca lub rolnik, to raczej znajdzie te piętnaście minut, żeby z wami pogadać, a wręcz wierzcie mi, że ci rolnicy to są bardzo często, przynajmniej ja tak zauważyłem, to są bardzo mili ludzie, którzy no ciężko pracują, ale są naprawdę bardzo, yy, bardzo mili. Więc to są, słuchajcie, takie najważniejsze, yy, na, na, to są takie po-, początkowe, najważniejsze kwestie, czyli idziemy rozmawiać z praktykami, idziemy rozma-, yy, czytamy dużo wiedzy, żebyśmy mieli dużo wiedzy teoretycznej. Ja wiem, że wiedza teoretyczna, a wiedza praktyczna na pewno Wam, słuchajcie, to nie zaszkodzi. To jest pierwsza rzecz, uważam, na której warto się skupić. Kolejna. <clears throat> Warto sobie odpowiedzieć na pytanie, co Wy chcecie robić i specjalizować się tylko w jednej rzeczy. To znaczy, jeżeli już trochę siebie poznaliście, a w młodym wieku jest to trudne, ale jeżeli już wiecie, że chcielibyście na przykład zamiast y, uprawy warzyw i owoców hodować, powiedzmy, kury, to po pierwsze oglądamy, rozmawiamy z praktykami, po drugie dużo czytamy, dowiadujemy się. Jeżeli wiemy, że już jakąś tą wiedzę teoretyczną mamy, słuchajcie, i mamy kawałek gruntu, zaczynamy działać. Jeżeli nie mamy tego gruntu, to trzeba po prostu iść do pracy i zasuwać. Trzeba iść do pracy, słuchajcie, popracować parę lat, odłożyć jakieś pieniądze i kupić grunt. Nie ma się co czarować, większość rzeczy nie, większość ludzi w ogóle nie dostaje nic za darmo, tylko musi do wszystkiego dojść ciężką pracą. Więc jeżeli to jest naprawdę wasze marzenie, no to ja tu nie widzę żadnej wymówki, po prostu trzeba działać, zakasać rękawy, robić to parę lat i po jakimś czasie Wam wyjdzie, żebyście chociaż kupili grunt. Nie będziecie wielkimi może rolnikami, natomiast spełnicie swoje marzenie, będziecie robić to, co chcecie. Kolejna rzecz bardzo ważna, jeżeli macie taką możliwość i ona jest, słuchajcie, kluczowa, to jest, jeżeli sami wasi rodzice, wasz wujek, wasza ciocia, nikt w rodzinie ani gdzieś wśród znajomych nie jest rolnikiem, a chcielibyście naprawdę być tymi rolnikami, to niekoniecznie, tak jak wcześniej wspominałem w odcinku, musicie skończyć szkołę rolniczą, ale przede wszystkim, i uważam, że to jest kluczowe, powinniście zastanowić się nad tym, na przykład, czy macie kogoś, albo w ogóle, czy słyszeliście o kimś, czy jakiekolwiek gospodarstwa rolne macie w okolicy, ponieważ chodzi o tą praktykę, żebyście zdobyli praktykę, żebyście poszli do kogoś pracować. Nawet jeżeli mielibyście pracować na półtora etatu, dwa etaty, co nie jest popularne w Polsce, ponieważ u nas się osobiście preferuje coś takiego, żeby się nie przepracowywać, żeby nie pracować tak ciężko, work-life balance i tak dalej, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Natomiast słuchajcie, żeby coś osiągnąć, trzeba naprawdę ciężko pracować i uważam, że możecie iść do normalnej pracy, żeby zarobić jakieś tam pieniądze na życie, a po pracy próbować właśnie zatrudnić się u kogoś i robić cokolwiek. Nawet jeżeli, tak jak mówię, pójdziecie na jakąś fermę, bo chcielibyście kiedyś mieć swoją w przyszłości, warto się, słuchajcie, tego wszystkiego uczyć. <clears throat> Więc nawet jeżeli mielibyście pracować za pół darmo, przynajmniej na początku, to róbcie to, ponieważ dużo szybciej nauczycie się u kogoś w biznesie, u kogoś na gospodarstwie, niż jeżeli będziecie tylko i wyłącznie o tym czytać czy oglądać. No to jest jakby logiczne.
Kolejna rzecz to jest oczywiście własna metoda prób i błędów, tylko tutaj bardzo istotna, po pierwsze, słuchajcie, jest cierpliwość, a po drugie oszczędzanie. Musicie zaoszczędzić bardzo dużo środków, to znaczy nie jeździmy na super wakacje, nie kupujemy super ciuchów, super fury, nie chodzimy codziennie z dziewczyną na randkę, tylko na przykład raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie. Po prostu musimy, słuchajcie, oszczędzać. Musimy, to jest nasze marzenie, nie ma dyskusji, trzeba to robić. Jest to niepopularne, natomiast każdy z nas musi to robić. Musicie sobie odkładać jak najwięcej możecie. Jeżeli zarabiacie cztery tysiące, to żyjcie tak, jakbyście zarabiali tysiąc pięćset. Musicie odłożyć bardzo dużo pieniędzy w jak najszybszym czasie, yy, starać się to zrobić. Łapcie się jakichś prac dorywczych, róbcie to, uczcie się. Jeżeli chcecie to zrobić i to jest wasze marzenie, to ja tutaj nie widzę żadnych wymówek. Po prostu trzeba się poświęcić. Nie ma innej drogi, słuchajcie. No nie ma innej drogi. Chyba że ktoś dostał pieniądze w spadku, czy ktoś dostał ziemię w spadku, czy rodzice byli rolnikami, jest wam łatwiej. Ja mówię teraz o takich trudnych przypadkach w momencie, kiedy po prostu tego nie mamy, kiedy e, zastanawiamy się, co robić. Kolejna rzecz to są oczywiście maszyny, słuchajcie. Tak jak mówię, to wszystko kosztuje, czy ziemia, czy maszyny. To są drogie sprawy, e, więc naprawdę, przynajmniej w tej początkowej fazie warto się u kogoś zatrudnić, warto popracować trochę lat, nauczyć się tego i dopiero potem działać. Oczywiście, na przykład jako przedsiębiorca czy, czy jako rolnik musicie zobaczyć, czy mieliście wcześniej takie ciągotki, czy tutaj nie chodzi o to, że wy zarobicie sobie jakieś pieniądze i chodzi tylko o tą kasę, że widzieliście, że tam rolnik jeździ fajnym autem albo przedsiębiorca, to dlatego chcecie być przedsiębiorcą. No nie. Czy mieliście wcześniej jakieś aspiracje na przykład do tego, żeby sprzedawać albo żeby interesować się tym rolnictwem, szczególnie w młodości, jak macie pięć, dziesięć, piętnaście lat, czy było coś takiego? Czy mieliście taki bodziec, czy raczej nie? To też warto się nad tym zastanowić, ponieważ musicie naprawdę lubić to, co robicie. Jeżeli będziecie to lubić, to najprawdopodobniej się nie wypalicie, a wierzcie mi, że droga, żeby dojść gdziekolwiek, nawet kupić ten kawałek gruntu, jest trudna, bo mając lat, słuchajcie, dwadzieścia, kończąc szkołę, czy dwadzieścia parę, no większość, nie, nie oszukujmy się, większość z nas nie ma żadnych pieniędzy, żadnych oszczędności, bo wszystko wydajemy, czy to na imprezy, czy gdzieś tam wyjeżdżamy, nieważne, i jest ciężko to zrobić, bardzo ciężko. Natomiast warto to zrobić, słuchajcie, dla własnych marzeń. Także to by było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że tutaj pomogłem, zainspirowałem Was. Nie chcę się odnosić, słuchajcie, do danego tematu związanego z kurami, yy, czy, yy, czy z krowami, czy, czy ze świniami. Nie jest to w tym momencie istotne, bo też mnie pytacie, żebym nagrał odcinek, jak hodować krowy. Słuchajcie, nie wiem, jak hodować krowy. Oczywiście znam ludzi, którzy to robią, jakąś tam wiedzę mam, może większą niż zwykły Kowalski, ale nie chcę Wam doradzać, bo sam tego nie robię, więc chcę się wypowiadać tylko na tematy, na których się znam, natomiast myślę, że w tym odcinku pomogłem. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu, ale tak jak mówię, myślę, że temat został wyczerpany. Jak macie jakieś inne pytania, no to też możecie tam śmiało zadawać. Do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć.